HipHoperPL I dzisiaj pokażę Ci, co zmieniło się w Minecrafcie jeden kropka sześć kropka dwa. Jest to mini snapshot tej wersji, a więc zapraszam do oglądania. Okej, a więc pierwszą rzeczą dodaną do Minecrafta jeden sześć dwa jest nowa teksturka mm, drewnianego węgla. Drugą rzeczą jest blok węgla. Blok węgla robimy tak samo jak blok redstone'u, blok lapis lazuli. Yy, stawiamy go i on daje nam aż dziewięć, właśnie jak go przepalamy w piecu, dziewięć yy, węgli. Kolejną rzeczą, która jest dodaną, chyba jedną z najfajniejszych, są konie oraz osły. Yy, konia lub osła oswajamy, klikając na niego prawym przyciskiem i musimy dotąd ym, właśnie ym, y, klikać na tego konia, dopóki y, nas y, nie będzie już rzucał. Trochę to może potrwać, a więc y, ja zrobię cięcie i widzimy się, jak właśnie go już oswoję. Kolejną rzeczą po oswojeniu konika jest danie mu imię. Y, aby nadać mu imię, potrzebny nam będzie name tag. Aby y, konika nazwać, potrzebny nam również będzie kowadło. Klikamy na kowadło oraz najeżdżamy na name tagiem tutaj. Teraz z, nazwę name tag zmieniamy na na przykład Hyper. Yy, klikamy na wyrobione imię name tag, klikamy prawym przyciskiem na konika i jak widzimy, pojawiło się na nim imię. Yy, kolejną rzeczą jest danie konika siodła. Yy, aby to zrobić, yy, kucamy shiftem oraz klikamy na niego, na konia prawym przyciskiem. Teraz możemy mu dać siodło. Kolejną rzeczą jest dodanie skrzynki, jest dodanie skrzynki na osła. Aby dodać skrzynkę na osła, klikamy po prostu skrzynką na osła prawym przyciskiem myszy. Możemy także mu dać siodło. Jeżeli klikniemy właśnie na niego prawym przyciskiem ze skrzynką, to jak widzimy, pojawią się nam tutaj takie pola. Tu możemy sobie dać co tylko chcemy. I to będzie koń, yy, osiołek trzymał. Możemy je zabrać i wziąć, jak widzimy. Kolejną i już przedostatnią rzeczą, którą dodano, są różne zbroje. Niestety nie można ich skraftować, yy, jednakże można je dać konikowi. Można je tylko znaleźć w opuszczonych kopalniach, jaskiniach i innych właśnie takich tego typu rzeczach. Aby dać zbroję konikowi, kucamy, klikamy na niego prawym przyciskiem i są żelazne, mm, złote oraz diamentowe zbroje. Tak wygląda konik w diamentowej zbroi.
Tak wygląda konik w, żela-, y, w złotej zbroi, a tak wygląda konik w żelaznej zbroi. Osłowi nie, niestety nie da się dać zbroi. Yy, kolejną rzeczą jest przywiązanie konika do właśnie płotu lub pociągnięcie go. Możemy go z łatwością ciągnąć, jak klikniemy na niego prawym przyciskiem. Aby go przywiązać, klika-, klikamy prawym przyciskiem na na przykład płotek. Aby go odwiązać, znów klikamy prawym przyciskiem. No. I tak możemy również z osłem robić. I z każdym. Ostatnią rzeczą, która dodana, jest kolorowa glina oraz dywaniki. Dywaniki wełniane. Są różne kolory dywanów, jakże i gliny. Bardzo fajnie, mm, fajna, fajna to y, te modyfikacje, które dodał Mojang do gry. Y, no, więc tutaj się z wami będę żegnał. Ojć, znów mam Steve'a. No trudno. Trzymajcie się, cześć!